Bezpłatne warsztaty pod nazwą Świadoma Mama, które odbyły się w słupskim szpitalu, przyciągnęły kilkaset młodych mam i tatusiów, jak również tych, którzy spodziewają się lub pragną mieć dziecko. Warsztaty przygotowała ogólnopolska organizacja Świadoma Mama, której przedstawiciele od wielu lat jeżdżą po Polsce z prezentacjami wiedzy o świadomym macierzyństwie, popartymi wykładami specjalistów, lekarzy, pielęgniarek laktacyjnych, stomatologicznych oraz neonatologicznych, psychologów czy logopedów. Do słupskiej akcji przyłączyli się eksperci z projektu Zdrowie Mama i Ja, w ramach którego działa pięć poradni planowania rodziny, preluksacyjna, laktacyjna, promocji zdrowia oraz szkoła rodzenia.
Dzisiaj przypadł mi w udziale temat syndrom baby blues. Jest to zachowanie, które często się spotykało od wieków u matek, ale od niedawna zostało to tak właśnie <laughs> nazwane. O co chodzi? Kobiety, szczególnie tuż przed porodem, dostają od natury dużą dawkę odpowiednich hormonów, adrenaliny, która pozwala na ten uciążliwy, przebrnięcie przez ten uciążliwy koniec ciąży i poród i taki rozruch, że tak powiem, w roli matki przez pierwsze trzy cztery dni. I później dopada je zmęczenie. Zmęczenie po ciąży, po porodzie, problemy związane z laktacją, która na początku jest taka rozregulowana, no i w ogóle przerażenie, czy ja sobie dam radę z tym dzieckiem. Pierwsze zarwane noce, które kumulują to zmęczenie i wtedy pojawia się zniechęcenie, zobojętnienie nieraz na dziecko. I w tym momencie dochodzi znowu bardzo złe uczucie. Właśnie o to chodzi, żeby matki sobie uświadomiły, że to jest normą. Uczucie tego, że ja pewnie jestem złą matką, że coś ze mną jest nie tak. Jeżeli kobieta się temu podda, może pogłębić ten stan i wpaść w depresję okołoporodową, która jest już chorobą.
E, Natomiast jeżeli rozumie, że ma prawo do takiego stanu i ma, to jest najważniejsze, duże wsparcie w najbliższej rodzinie, w partnerze, ale również i pozostałej części rodziny, wtedy po prostu no, po tym etapie rozruchu, tak jak wszędzie, jak, jak w różnych sytuacjach, powolutku dochodzi do siebie i zaczyna się znowu cieszyć swoim macierzyństwem.
W Słupsku prelegentki polecały rodzicom czerpanie wiedzy od specjalistów, a nie przez internet czy amatorskich porad znajomych lub krewnych. Ich zdaniem każdy człowiek rozwija się według własnego kalendarza biologicznego, dlatego na przykład nie każdy musi obowiązkowo samodzielnie chodzić po przekroczeniu dwunastego miesiąca życia. Jedne dzieci ruszają na własnych nogach już w dziesiątym miesiącu, innym zajmie to półtora roku i to jest także prawidłowe, mówiły specjalistki.
Projekt ma już dziewięć lat. Ostatnio byliśmy w Słupsku trzy lata temu i mamy coraz to więcej wiedzą. No, niemniej jednak trzeba trochę skonfrontować tą wiedzę, która jest w internecie, z wiedzą od lekarzy, specjalistów bezpośrednio. I nawet teraz mamy podchodzą z dziećmi i pytają się, czy na przykład prawidłowo trzymają swoje dziecko, czy nic tutaj nie zrobią, co by w jakiś sposób zaszkodziło swojemu dziecku.
Dla wielu rodziców informacje uzyskane w czasie warsztatów były zaskoczeniem, jak na przykład to, że wizyta dziecka u stomatologa powinna nastąpić tuż po pojawieniu się pierwszego ząbka.
Dzieci bardzo późno trafiają do gabinetów. Jeżeli chodzi o właśnie o to, kiedy powinny trafić, to tak jak wspomniałam, najlepiej wtedy, kiedy pojawi się pierwszy ząb. Jest to taki moment, sygnał dla nas rodziców, że możemy już pomału umawiać się do gabinetu, aby ustrzec się przez, przed tą właśnie próchnicą. A nawet gdyby ona się pojawiła, to dziecko będzie przygotowane do wizyt, ponieważ te wizyty wcześniejsze służą adaptacyjnie. Dziecko się oswaja z gabinetem, z lekarzem stomatologiem, z personelem i współpracuje z całym gabinetem, jeśli chodzi później o późniejsze leczenie.
Specjaliści udzielali odpowiedzi na wiele pytań i rozwiali szereg wątpliwości obecnych i przyszłych rodziców.
Można było się dowiedzieć e, kilku informacji o poradni preluksacyjnej, która zajmuje się e, profilaktyką dysplazji stawów biodrowych. W szóstym tygodniu powinniśmy zarejestrować naszego malucha właśnie do poradni preluksacyjnej e, i po szóstym tygodniu takie badanie powinno być wykonane. Drugie badanie wykonujemy po trzecim miesiącu życia dziecka. Każda mama wie, jak wygląda U S G i każda mama wie, że U S G jest bezbolesne, nie trzeba się do niego w, w jakoś szczególnie przygotowywać i tak samo wygląda wizyta w naszej poradni, tak? Jedyne, co taka mama ze sobą zabiera, to jest pielucha tetrowa, książeczka zdrowia dziecka, przychodzi do nas do poradni, Kładzie dziecko e, na kozetce, tak, doktor bada jedną stronę, jedno bioderko, drugie bioderko i już na U S G e, widać, czy dysplazja występuje, czy też nie.
Frekwencja na warsztatach pokazała, jak bardzo potrzebne są działania typu Świadoma Mama, gdzie w jednym czasie można uzyskać sporo niezbędnej wiedzy dla prawidłowego rozwoju swojego dziecka. Słupscy rodzice są w tej dobrej sytuacji, że na istotne dla nich tematy mogą rozmawiać niemal każdego dnia z przedstawicielami projektu Zdrowie Mama i Ja, bo tak na przykład w Szkole Rodzenia działającej w przychodni przy ulicy Westerplatte organizowanych jest szereg zajęć z udziałem profesjonalistów w dziedzinie ciąży czy rozwoju małego dziecka. Natomiast pozostałe projektowe poradnie są po to, by wspierać mamy karmiące, dbać o rozwój bioderek niemowląt, pomagać parom starającym się o dziecko, czy w końcu promować zdrowy styl życia poprzez odpowiednie badania profilaktyczne czy porady dietetyczne.
Poradnia laktacyjna zajmuje się wspieraniem mam karmiących od dnia narodzin dziecka do późnego macierzyństwa. Generalnie nie ma górnej granicy wieku, do której mamy chciałyby karmić piersią i w każdym wieku taka mama jest przez nas wspierana. Oprócz karmienia pomagamy też mamom w radzeniu sobie z trudnościami, czyli kolki, wzdęcia u maluszków, ulewania i też poradnia laktacyjna takim mamom pomaga.
Eksperci pozostają do Państwa dyspozycji od poniedziałku do piątku w przychodni lekarskiej przy ulicy Westerplatte.
W ramach pilotażu od września rozpoczęliśmy wystawianie e-recept. Za to dostaliśmy dodatkowe pieniążki z Narodowego Funduszu. Muszę powiedzieć, że bardzo sprawnie i dobrze nam to poszło, dlatego że po zakończeniu września już byliśmy drugą firmą w województwie pomorskim pod względem ilości wystawionych recept. To nie jest nic trudnego i dla lekarza, i, a dla pacjenta tak naprawdę nie ma wielkich zmian. Polega to na tym, że lekarz tak jak dotychczas wypisuje receptę i pacjent dostaje informację o tej, nie dostaje wydrukowanej recepty, tylko dostaje wydrukowany numer P I N. Z tym numerem P I N idzie do apteki, również ze swoim PESEL-em i lekarz, aptekarz widzi po prostu tą receptę i wystawia i wydaje pacjentowi te leki.
Bo taki numer PIN też można dostać na es em es-a do telefonu.
Tak, ale wtedy trzeba mieć internetowe konto pacjenta.
No właśnie, co to jest to internetowe konto pacjenta?
To jest bardzo dobra rzecz, która bardzo ułatwia życie. Sama mam takie konto założone, ponieważ przyjmuję leki przewlekle. Polega to na tym, że w momencie, kiedy lekarz wypisze receptę i kliknie wyślij, to jeszcze siedząc w gabinecie lekarza mamy już, dostajemy informację na es em es a z numerem P I N.
I nie musimy przychodzić do przychodni po odbiór recepty. Mało tego, jeżeli zamówimy receptę przez naszą stronę internetową, tak, można już, to już od kilku lat.
Tak też można.
Zamówimy leki, te, które stale przyjmujemy. Zamówimy przez stronę internetową, rejestracja przekazuje to lekarzowi, lekarz wypisuje te leki i od razu, kiedy wypisze, dostajemy PIN na komórkę.
Czyli nie trzeba przychodzić, nie trzeba y, y, wyjmować biletu, nie trzeba czekać godziny dwóch lub y, dłużej na to, żeby lekarz nas przyjął. Wysyłamy takie zamówienie do lekarza, a lekarz nam wysyła y, ten czterocyfrowy kod PIN, z którym idziemy do apteki i te leki, które stale przyjmujemy, bo mamy nadciśnienie albo jakiekolwiek inne schorzenia, które wymagają stałego leczenia tymi samymi lekarstwami, dostajemy po prostu taką receptę i z głowy.
Tak, no mamy nadzieję, że zmniejszy to ilość pacjentów, którzy zgłaszają się do naszych przychodni, a tym samym zmniejszy no, kolejki do, do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej. Jeżeli chodzi o zamawianie recept przez naszą stronę internetową, to już od kilku lat mamy, ale jednak po odbiór tej recepty trzeba przyjść. Natomiast w tym przypadku w ogóle nie trzeba przychodzić do przychodni.
Właściwie internet towarzyszy nam w życiu w każdej dziedzinie naszego życia. No i okazuje się, że również w tej dziedzinie zdrowia też ten internet się pojawia i możliwość korzystania z niego, żeby ułatwić sobie troszeczkę życie, ułatwić sobie dostęp do pewnych usług medycznych. Na ten temat właśnie będziemy rozmawiać z panem Jarosławem Wawrzyniakiem, specjalistą z S P M ZOZ-u w Słupsku. Panie Jarosławie, no właśnie, o co chodzi z tym kontem pacjenta?
Jesteśmy świadomi tego, że tak jak Pani wspomniała, internet towarzyszy nam na każdym etapie naszego życia, również w naszej pracy. My jako S P M ZOZ wprowadziliśmy kilka udogodnień, przede wszystkim lekarze prowa-, y, y, działają u nas w systemie komputerowym, wszystko w tym systemie widzą, badania laboratoryjne, zdjęcia rentgenowskie i naszym celem jest też zachęcenie pacjentów do korzystania właśnie z tych elektronicznych narzędzi, komunikowania się z nami, a także korzystania z tych wszystkich dobrodziejstw, które z tym są związane. Furtką ku temu jest internetowe konto pacjenta, które należy założyć na stronie pacjent kropka gov kropka p l. Logujemy się tam na dwa sposoby, albo przez bankowość internetową banku P K O B P lub też przez profil zaufany, który musimy założyć osobiście.
No właśnie, jak się zakłada ten profil zaufany, gdzie się trzeba udać?
W tym celu są również dwie drogi. Po pierwsze, możemy założyć to w formie elektronicznej. Tutaj weryfikacja jest poprzez nasz bank, więc tutaj nie musimy ruszać się w ogóle z domu, ażeby ten profil zaufany uzyskać. Drugą drogą jest wypełnienie formularza na stronie internetowej A następnie stawiennictwo w jednym z, jednej z instytucji, która potwierdzi naszą tożsamość. Wtedy dopiero ten profil zaufany będzie aktywowany i będziemy mogli korzystać również z tego internetowego konta pacjenta. W najbliższym czasie Miejski Z O Z planuje stać się właśnie tą jedną z tych instytucji zaufanych. Nasz personel na miejscu, w przychodniach pomagał będzie pacjentom w, zakładania profilu, w zakładaniu profilu zaufanego, automatycznie potwierdzał ich tożsamość oraz pomagał w skonfigurowaniu konta, internetowego konta pacjenta, między innymi w pisaniu na przykład numeru telefonu, tak ażeby osoby, które są w stanie wysłać życzenie na walentynki albo na Dzień Kobiet, mogły również otrzymać e-receptę w formie es em es a.
Kiedy to nastąpi? Kiedy będzie taka możliwość?
Narodowy Fundusz Zdrowia ogłosił konkurs w tym zakresie. Przygotowujemy dok- dokumenty, będziemy prowadzić kampanię informacyjną, więc na pewno wszystkich pacjentów poinformujemy w przeciągu kilku następnych tygodni.